Przez ostatnich dwadzieścia lat zmieniło się podejście do rodzicielstwa.
Poważna decyzja. <laughs> To, to już na całe życie bym powiedział. Przynajmniej w moim myśleniu, jeżeli już się decydujemy na dzieci na przykład, to już jest obowiązek na całe życie.
Obowiązek, który nie jest już czymś oczywistym, jak bywało w przeszłości. Obowiązek, który wiąże się z dużymi wyrzeczeniami, bo dziś młode kobiety mają...
Większe wymagania niż nasze babcie, prababcie, jednak nie liczy się to, że będą spędzać czas cały czas w domu, opiekować się tymi dziećmi. Chciałyby zobaczyć a trochę świata, troszkę pospędzać czas w innym towarzystwie niż tylko w domu.
Te domy mogą też być różne, czasem skrywają tajemnice czy wręcz traumy.
Kobiety chcą właśnie najpierw przepracować te ciężkie tematy, te traumy, żeby po prostu no, nie przenosić tego na swoje dziecko, tak, z pokolenia na pokolenie.
Z pokolenia na pokolenie zmieniają się też statystyki dotyczące wieku rodzących kobiet. Teraz najliczniejszą reprezentacją kobiet na porodówkach są dziewczyny w wieku od dwudziestu czterech do dwudziestu dziewięciu lat.
Gdy dwadzieścia lat wcześniej aż sześć procent rodzących kobiet to były e, dziewczęta tak naprawdę poniżej dwudziestego roku życia.
Nastąpiła przez ten czas zmiana mentalności.
Kiedyś inaczej się żyło, było lepiej po prostu. Niby było gorzej, ale ciężej, ale było tak bardziej rodzinnie, nie? A teraz młodzi chcą wszystko mieć od razu, wyjeżdżać gdzieś.
Ten sam trend obserwują psychologowie w swoich gabinetach.
Ludzie się po prostu też nastawiają na swój rozwój, na osiąganie swoich celów, swoich marzeń. No i jakby patrząc z boku, no to fajnie, nie? Że tak jest, przecież nie trzeba, tak? Nie trzeba mieć dzieci.
Albo po prostu nie chcą.
Ludzie się obawiają tego, w jaki sposób te dzieci wychowają w takim świecie, w jakim jesteśmy teraz, czyli w sumie w takim niepewnym świecie, gdzie no nie wiemy, nie, co się wydarzy.
Do tego dochodzi jeszcze presja społeczna. Z każdej strony słyszymy, że musimy dać radę, być dobrym rodzicem, ambitnym pracownikiem, świetnym partnerem, a w tym wszystkim zadbać jeszcze o siebie i swój rozwój. Katarzyna Pawłowska-Lemańska, Telewizja Asta.